Witam Państwa we wtorek 21 lutego ze studia telewizji Imperium przy ulicy Floriańskiej. W tym wydaniu spółdzielnia z dofinansowaniem, adopcyjny rekord i bezpłatny sprzęt dla niepełnosprawnych. Karolina Chlewicka, zapraszam na wiadomości. Spółdzielnia Mieszkaniowa Kopernik jako pierwsza w województwie śląskim otrzymała dofinansowanie z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na wymianę 13 wind w swoich zasobach. Przez ostatnie 10 miesięcy wiele osób pracowało na ten sukces, przygotowując niezbędną dokumentację. W ramach działań proekologicznych spółdzielnia ociepliła już wcześniej 18 budynków.
Decyzją Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach otrzymaliśmy zgodę na dofinansowanie na wymianę 13 sztuk dźwigów osobowych na nowoczesne i energooszczędne w naszych zasobach. Jest to ukoronowanie naszych ponad 10-miesięcznych starań wspólnie z firmą Stekra z Mikołowa, która odpowiedzialna była za poprawny wniosek. I szczególnie tutaj chciałbym wyróżnić firmę Zakład Dźwigowy z Pyskowic Zygmunta Grocholskiego, gdzie panowie Zygmunt Grocholski i jego syn Łukasz bardzo dużo nam pomogli przy składaniu tego wniosku, podpowiadając nam, w których miejscach, które rozwiązania, które urządzenia wpływają na duże oszczędności energii elektrycznej. Nie jest to pierwsze dofinansowanie działań proekologicznych naszej spółdzielni. W 2013 roku, przypomnę, spółdzielnia zakończyła ocieplać 18., ostatni budynek spółdzielni, też korzystając z dotacji Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Jest to pierwsze, z tego co mi jest wiadomo, jeżeli chodzi o windy, pierwsze dofinansowanie na pewno w województwie śląskim, jeśli nie w Polsce. Rozpoczęliśmy w ogóle wymianę wind w zeszłym roku. Wszystkich mamy 18, przy czym 4 były wcześniej wymienione. Teraz mówimy o wymianie 14, przy czym dofinansowanie dostajemy do 13 wind, ze względu na to, że pierwsza winda została rozliczona przed przyjęciem wniosku przez fundusz.
W tym roku gdzieś w październiku, we wrześniu kończymy wymianę ostatniej windy i po prostu też na późniejsze jeszcze decyzje Wojewódzkiego Funduszu, a chodzi tutaj o premię i tak dalej. Z tych pieniędzy umorzonych, bo premia to jest częściowo umorzone dofinansowanie, będziemy mogli wykorzystać na inne cele proekologiczne. Już tutaj myślimy o obniżeniu kosztów ciepłej wody, ponieważ w niektórych budynkach mamy bardzo wysoką cenę ciepłej wody. 10 prawie miesięcy żmudnej pracy. Nieraz musieliśmy ten wniosek uzupełniać, całkowicie zmieniać, bo to nie jest jedna kartka, to jest wiele kartek, to jest prawie książka. Zdarzało się tak, że mieliśmy chwilę zwątpienia, czy to warto, bo inne spółdzielnie wcześniej też próbowały takie dofinansowanie otrzymać i niestety nie dostały. No nie wiem z jakich przyczyn, nieważne. No ale myśmy też mieli takie zwątpienie, ale skoro żeśmy zrobili ten pierwszy krok, no to idziemy dalej do przodu. Także tutaj podziękowania dla naszych pracowników zespołu technicznego pod przewodnictwem mojego zastępcy Józefa Sasieli, jak i dla księgowości pod przewodnictwem pani też zastępczyni Krystyny Szpanko, bo ci ludzie no, musieli włożyć ogrom, ogrom pracy, żeby to wszystko przygotować.
Trzecia edycja wystawy kotów nierasowych w Palmiarni Miejskiej, czyli zwierząt ze schroniska w Gliwicach, zakończyła się pełnym sukcesem. W ciągu kilku godzin aż 10 kotów znalazło nowy dom. To adopcyjny rekord. Potwierdziło się, że Palmiarnia Miejska przynosi zwierzętom ze schroniska szczęście. Organizacji wystaw kotów w Palmiarni sprzyja panujący tam klimat. Wśród zieleni i śpiewu ptaków koty są zdecydowanie mniej zestresowane, dzięki czemu mogą zaprezentować się z najlepszej strony. W marcu zostanie uruchomiona wypożyczalnia sprzętu dla niepełnosprawnych gliwiczan. Nieodpłatnie będzie można wypożyczyć łóżko rehabilitacyjne czy elektrostymulator mięśni. Wypożyczalnia sprzętu będzie działała przy ulicy Śliwki 12 od 1 marca. Sprzęt będzie wypożyczony w zależności od potrzeb na okres od 3 tygodni do 3 miesięcy. Osoby niepełnosprawne mogą też korzystać z nieodpłatnych usług asystenta. Organizatorem projektu sfinansowanego z funduszy europejskich jest Sezam, Śląskie Stowarzyszenie Chorych na Stwardnienie Rozsiane.
Projekt skierowany jest do osób niepełnosprawnych z rejonu Gliwic. To są osoby, które mają tą niepełnosprawność taką umiarkowaną albo znaczną.
I wymagają albo oczekują na pomoc ze strony asystentów osób niepełnosprawnych. I w ramach tego projektu takie usługi świadczymy, jak również możliwość wypożyczenia sprzętu rehabilitacyjnego na doraźne albo na dłuższą pomoc w rehabilitacji pacjentów, czy to są jakieś wózki inwalidzkie, łóżka rehabilitacyjne, materace przeciwodleżynowe i również mamy taki sprzęt bardziej zaawansowany w postaci takiego oka optycznego dla pacjentów z jakimiś wadami neurologicznymi, gdzie skupiając wzrok na ekranie można kierować menu komputera i w ten sposób pobudzać ośrodki nerwowe, wykonując różne zadania zaprogramowane w tym sprzęcie.
A co trzeba zrobić, żeby zgłosić się do tego projektu?
Można zgłaszać swoją chęć uczestnictwa w tym projekcie, czy to telefonicznie, dzwoniąc do biura, czy poprzez stronę www.gcus.pl, bądź też można przyjść osobiście do biura projektu na Jana Śliwki 12 w Gliwicach.
Jakieś kryteria wyboru tych osób?
Kryteria są tylko te trzy, które podałem, czyli osoba niepełnosprawna, niepełnosprawność znaczna bądź umiarkowana i mieszkaniec miasta Gliwic. Jeżeli wszyscy będą spełniać te warunki, będą się kwalifikowali do projektu, to osób maksymalnie będzie 100 plus 120 osób z otoczenia, czyli osób, które są z rodziny osób niepełnosprawnych bądź sprawują bezpośrednią opiekę nad tymi osobami i dla tych osób z otoczenia będziemy przygotowywać specjalne warsztaty, które pomogą im zrozumieć, jak w takich sytuacjach, kiedy trzeba opiekować się osobą niepełnosprawną, jak się zachować, jak sobie radzić z własnymi emocjami, jak radzić sobie ze sprzętem rehabilitacyjnym.
Do wielu kolizji by nie doszło, gdyby kierowcy stosowali się do podstawowej zasady dostosowania prędkości pojazdu do panujących na drodze warunków. W piątek w Sośnicy 23-latek kierujący Audi A3 na prostym odcinku drogi stracił panowanie nad pojazdem i o mały włos nie doprowadził do zderzenia z prawidłowo jadącym policyjnym radiowozem. Kierowca zjechał z jezdni i uderzył w ogrodzenie. Na szczęście nikt nie znalazł się na jego drodze. Sprawa ta została zakwalifikowana jako kolizja i zakończyła się mandatem karnym. To wszystko, co przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Pełna oferta programowa Telewizji Imperium dostępna w sieciach światłowodowych Imperium Telecom oraz na stronie tvimperium.pl. Najświeższe informacje i komentarze dostępne są na naszych portalach społecznościowych. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody, a kolejne wiadomości już jutro o stałej porze.